Ło, nagrywa się? Okej, nagrywa się. <laughs> Elo melo siemandero, y, ja, ja jestem Candy, jak widać tutaj i właśnie mamy skrzyneczkę do odebrania, więc sobie odbierzemy i oczywiście nic tu nie ma. <laughs> Okej, ostatnio nagrywałam y, y, filmik y, z moją najlepszą przyjaciółką. Niestety nie będzie, niestety, mojej, y, no, wiecie kogo, y, dopóki po prostu no, nie zdobędzie też jakiejś takiej postaci jak ja, bo ona zawsze chciała mieć po prostu legendę i póki jej nie, nie też nie dostanie, to nie będzie chciała ze mną grać. Oczywiście nie, nie coś ma między nami kłótni nic, um, ale no, na pewno niedługo wróci. <laughs> Um, no. A więc tak, jak chcecie zobaczyć, jak gram sobie naszą piękną serię, to właśnie tutaj dla was mogę zagrać. Od razu mówię, że trochę już nią grałam i tak na początku, jak pier- pierwszy raz dostajesz zadymiarza, to świetnie ci to idzie, ale potem już jest coraz gorzej, więc <laughs> ja jakby, jakby nie mam szans na pierwsze miejsce chyba, ale na pewno drugie będzie. No, być może. W ogóle to był taki szok, jak ja dostałam tą Sandy. O! Żar- żarcie to jest. Ja też chcę, ja też chcę. Soczek. O! Teraz jestem nie do pokonania. No w sumie to się nie dziwię, bo nikt tu nie przychodzi. Proszę mnie nie zabijać. O! Niepotrzebny był nawet soczek. Uch, co? Okej. Nieźle. Boję się. Się boję. Naprawdę. Mam więcej power cubesów od nich. Ale się boję. Tak, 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 tak. Okej, wielkie starcie. O, wygramy to, wygramy to jednak. Sobie na nich... No nie, on umie tak daleko strzelać! Pomocy! Musimy to wygrać. O! Soczek! Ja na to mówię czasami żarcie. O! Niepotrzebne. No nie. Weź to, bierz to, bierz to, bierz to i szybko, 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 szybko. O! Te, te moje dźwięki takie jakieś dziwne w ogóle. O! Jak? Wystarczy, że będę miała Leona i, i do nie, nie do pokonania po prostu. Wszystko będzie... Nie no, Kruka, z Kruka i Spajka też będę się bardzo cieszyć. Z Kiełka również. Ale co Kiełek potrafi? Hmm. W sumie to potrafi coś zrobić, ale... Co? Jakby według mnie wolno strzela. Nie no, spoko postać, ale... Ja, ja, nie, ja za bardzo nie chcę go mieć. Tak, tak. To od razu tańczysz, co?
Czemu akurat jak się, jak tak, tak robisz, to znaczy, że jesteś teamem? Co to znaczy, że tańczysz dla tej osoby, więc ją lubisz? <laughs> Tańczysz dla niej. Nie no, ja czasami też tak robię, sobie żartuję. Okej. Taki se odcinek. Jeżeli dacie dziesięć łapek w górę, to ja muszę Rose'ą ła, zagrać yy, po prostu na solo i na duo i próbować wygrać. Jak mi się nie uda, to, to muszę spróbować zagrać jeszcze gorszą postacią. Dla mnie. Ale coś miałoby być dla mnie niż, niż Rosa, bo ja naj, mi się najgłam. O nie, przegrałam. Chociaż kiedyś bardzo lubiłam Rosę. W ogóle ja wygrałam tylko dwa razy to nowe wydarzenie, <laughs> bo ja nie umiem grać w klejnoty. Ale jak zobaczyłam, że jeden youtuber to ukończył i, i coś tam było fajne, fajnego napisane, że ukończył i coś tam, coś tam, coś mu tam napisało, to ja też tak chciałam. Pomyślałam sobie, że ciekawe, co to daje, jak się to ukończy. I chciałam to, to dzisiaj właśnie rozwiązać. Znaczy to zadanie jakby zrobić, całe wyzwanie z klejnotów, ale mi to nie wyszło. Znaczy ja grałam trzy razy, a przegrałam jeden. O, ja chcę soczek. No da, weźmie soczek pewnie. Nie mogłam jej pokonać, bo, bo to ma najwięcej życia. O nie, teraz, teraz, teraz umrę, teraz umrę. No właśnie, ten mnie zobaczył, to od razu szczela gdzieś. W krzakach siedzi. O, chyba go zabito. No chyba, że tu siedzi. Nie, inaczej by strzelał. O nie, ja się ciebie boję. Zostaw mnie. Czy w sumie tu nikogo tu nie ma, to ja nie wiem, czemu mówię zostaw mnie. Ale on jest w tych krzakach. Bo teraz sobie ulta. O! Jej. Nikogo nie ma. Tu jest ktoś? Ktoś tu jest? Nikogo nie ma. Tutaj w tych krzakach ktoś jest. Co? Um, trzecie? O, drugie! Dzień dobry. Dobry, tak, dzień dobry. Nie wiesz, co powiedzieć? Powiedz dzień dobry. Jak zdobędę Emz, to od razu będę nagrywać. Jeszcze nie będę jej otwierać, dopiero będę <laughs> zacznę nagrywać, to pokażę, jak ją otwieram. Tak po prostu. <laughs> Mój fi- pierwszy filmik bez nikogo tak naprawdę nazywał się po prostu, no zostaw mnie. Ja nie jestem taka silna, ty masz w ogóle Power Cubesa jeszcze. Power Cubesa. Ja chyba dzisiaj, ja dzisiaj Power Cubesów nie biorę. <laughs> O nie. Świetnie. Soczek! Daj soczek, daj soczek. W sumie to poczekaj, coś tu przyjdzie, to wtedy go użyję. No dobra, no już. Już ka ka kazali mi wziąć. Nie. Ja nie, ja, on jest, on jest silniejszy. No pięknie, po co mi to było? No, zostaw mnie. Ja, ja, ja nie lubię takich, co tak <laughs> się na mnie rzucają. Co ja ci takiego zrobiłam? On ja teraz w krzakach siedzi, to mnie, to mnie nikt nie widzi. Zostaw, zostaw, zostaw. Szkoda, że nie miałem zrobić takiego trzęsącego się ekranu tu i tu i tu. To po prostu najlepiej, jakbym się tak, jak się da, darłam. Czy jak to tam brzmiało? Teraz to bardzo dziwnie brzmiało, ale tak to... No, o tysiąc życia więcej. Teraz już nie o tysiąc. Pozdrawiam tutaj tą osobę. Pewnie mnie nie ogląda, ale pozdrawiam. To dziękuję za subika. Dla mnie nawet jeden sub to dla mnie po prostu szczęście, nie? Soczek, soczeł. Nie, ja soczła. No nie, zostaw mnie. Ja chciałam soczła. Nie, zostaw. Zostaw ty. Tak. Okej, okej, okej. <laughs> Trzy, dwa, jeden, start. Przepraszam, że nie mogę wam jakby polubić y, nic z jakiegoś y, komentarza, ale ja nie mogę wchodzić, wchodzić w komentarze. Przyrzekam, każdy komentarz widzę w powiadomieniach. Hej! Nie no, serio. No nie widzi, że ją atakują? Nie no, widzi pewnie teraz, to już za zauważyła. Zostaw ją, bo zaraz ja będę grała Bibi. Dym, dym. Pewnie będzie trzecie miejsce, nie mam szans. Pomocy. O! O nie. Przegrałam. Przegrałam z nimi.
Okej. Ile mi brakuje? A, dobra, jeszcze stówka jakby. Stówka i coś jeszcze. Ja bardzo chcecie mieć już. M, Z, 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 M, Z. Z, M, Z, M, Z. Zme, zme. Ja chcę mieć M i zme. M i zme. Co? Jeśli jesteś moim nowym widzem, to tutaj masz mój kod, proszę bardzo. No. Pamiętam, że w jednym filmiku mówiłam, że będę nagrywać Simsy, ale potem jak chciałam, nagrałam coś, to nie umiałam, y, nie umiałam, znaczy wgrałam niby, ale nie pojawiło się to u mnie w telefonie i nie mogłam na mój kanał wrzucić. Jeszcze najlepiej, że w jednym z filmików właśnie ktoś mi dał łapkę w dół i mi było smutno. Chociaż inni youtuberzy to ci, ci bardziej sławni już, co mają jakieś kilka tysięcy subskrypcji, to dostają i nie płaczą. Takie łapki w dół. Znaczy no, ci, naj, ci trochę gorsi to pewnie tak. Trochę lepsi no w sumie też, no. Nie wiem czemu. Może ktoś im zazdrości. Sama nie wiem, o czym mam mówienia. No nie. Serio? Zagram se ponownie. Ale na nią nie czeka. Ona nie będzie chciała zagrać ponownie. Zagraj ponownie jeden na dwa. Czyli czekamy. Ja czekam tutaj. No. Jakiej nieaktywności? Co? Ja, ja w ogóle nie grałam.
Pomocy. Ratujcie mnie. Ja nie grałam nawet. Co to są za lagi jakieś? O nie. Miałam ulta. Ale czasami ludzie są tacy uparci, że jak ja ulta użyję, to i tak biją. Dobra, bo ja, ja wi- widać tutaj, że ten filmik yy, według mnie on trwa dopiero minutę, ale tutaj widać na Mobizenie, że gra trwa już trzynaście minut. Ja może już. Pa.